Szanowni Państwo, nazywam się Tomasz Lewandowski, jestem pracownikiem firmy BASF. Odpowiadam za uprawy sadownicze, uprawy jagodowe. Sezon ochrony sadów jabłoniowych przed chorobami dzielę na trzy etapy. Pierwszy etap to jest etap od momentu rozpoczęcia wegetacji, od momentu początku wegetacji do kwitnienia. Drugi etap okołokwitnieniowy i trzeci etap ochrona po kwitnieniu. Oczywiście najbardziej newralgicznym, najbardziej istotnym okresem w ochronie jest okres do kwitnienia, czyli wiosna tak naprawdę. Główny czas, kiedy powinniśmy walczyć z parchem jabłoni. Jednak musimy pamiętać, że okres kwitnieniowy to jest również czas, kiedy ten parch musi być zwalczany, musimy na niego uważać. Czasami te wysiewy się kończą wcześniej, czasami później. Lecz z reguły to jest tak, że po kwitnieniu dopiero możemy sobie powiedzieć, że wysiewy parcha się skończyły. I jeżeli nie mamy tego parcha w sadzie, to rzeczywiście ta ochrona w drugiej części sezonu może być zdecydowanie łatwiejsza i tańsza oczywiście. Szanowni Państwo, okres okołokwitnieniowy jest szczególnie tu istotny. Jest również istotny, dlatego że w tym czasie możemy zwalczać jednocześnie praktycznie trzy najważniejsze choroby, które funkcjonują w sadzie, czyli parcha jabłoni, o którym wspomniałem, mączniaka jabłoni oraz szarą pleśń. Ten okres właśnie daje nam taką możliwość, że stosując preparaty do walki z tymi chorobami, praktycznie jednocześnie je zwalczamy. Chciałem tu troszeczkę mocniej się skoncentrować na szarej pleśni. Szara pleśń jest chorobą nieco podstępną, ponieważ ona właśnie w okresie kwitnienia infekuje nam kwiaty przez otwarte słupki znamiona, infekuje nam grzyb, sprawca szarej pleśni, grzyb Botrytis cinerea, a infekuje nam kwiaty, a co za tym idzie zawiązki i potem jabłka. Z objawów tej choroby nie widać później w trakcie sezonu. Ona się dopiero pokazuje, ujawnia w trakcie przechowywania. Dlatego możemy czasami być pewni, że jest czysto spokój i jabłka będą zdrowe, natomiast potem może się okazać niespodzianka w trakcie, gdy Państwo wyjmiecie jabłka z komory, jabłka mają szarą pleśń, są spleśniałe po prostu. Dlatego też szczególnie istotna jest walka w tym okresie również z szarą pleśnią. No i mączniak jabłoni. Oczywiście mączniak choroba widowiskowa, można powiedzieć. Jest to choroba, którą widać bardzo dobrze, bardzo ładnie ona się nam pokazuje. Jest to choroba w ostatnich latach dosyć groźna, dlatego że ciepłe zimy, stosunkowo zimy bez mrozów, no nie redukowały tych sprawcy tego mączniaka i ten mączniak się bardzo dobrze, ma bardzo dobre warunki do rozwoju. Zimna, mroźna zima rzeczywiście potrafi to zredukować. Niestety ostatnie kilka lat nasze zimy są po prostu bardzo łagodne lub ich praktycznie wcale nie ma. Mamy taką ciągłą w zasadzie jesień. Dlatego też myślę, że w tym sezonie również mączniak będzie dużym zagrożeniem dla Państwa sadów. Wróćmy teraz do ochrony. Tak jak wspomniałem wcześniej, ochronę należy zaplanować, należy zastosować pewnego rodzaju system ochrony. I my tutaj ochronę w trakcie kwitnienia, czy w okresie okołokwitnieniowym proponujemy spiąć pewnego rodzaju klamrą, klamrą fabanową. Co to oznacza? Mamy w swojej ofercie produkt Faban, który składa się z dwóch bardzo dobrze Państwu znanych substancji aktywnych, ditiononu oraz pyrymetanilu. Dlaczego ten produkt jest taki dobry? Dlaczego właśnie go polecamy w tak właśnie newralgicznym okresie ochrony, tak ważnym okresie ochrony? Dlatego, że produkt ma pyrymetanil w formie kokryształów. Jest to specjalna forma pyrymetanilu, która się charakteryzuje tym, że jest długo obecna na roślinie. Pyrymetanil w formie solo w produktach na przykład generycznych działa bardzo dobrze, lecz działa bardzo krótko. To jest bardzo dobra substancja, bardzo cenna w walce z parchem jabłoni. Niemniej jednak musimy pamiętać, że tak podany pyrymetanil na rośliny, on działa dobrze, uderzeniowo, ale za dzień, dwa jego po prostu już na roślinie nie ma. On odparowuje. Im temperatura wyższa w sadzie, tym ten pyrymetanil szybciej odparowuje z rośliny. Natomiast pyrymetanil zawarty w fabanie jest uwiązany w strukturze kokryształów i ma właśnie tą unikalną cechę, że nie odparowuje pod wpływem temperatury. Nawet do 8 dni po wykonaniu zabiegu ciągle na roślinie jest około 60% pyrymetanilu. Ciągle tam ten pyrymetanil jest aktywny i aktywnie walczy z parchem. I to jest właśnie unikalna cecha Fabanu, która go odróżnia od innych produktów na rynku. Oczywiście Faban w swoim składzie również ditianon, dobrze Państwu znany, który jest substancją bardzo dobrze chroniącą jabłonie przed parchem. I dlatego proponujemy, żeby zastosować Faban w systemie klamry fabanowej, czyli niejako spiąć tą klamrą cały okres okołokwitnieniowy. Na początku kwitnienia pierwszy zabieg Fabanem w dawce 1,2 litra na hektar i domykamy na koniec kwitnienia ostatnim zabiegiem ten okres okołokwitnieniowy w dawce 1,2 litra na hektar, czyli dwa razy 1,2 litra na hektar na początku i na końcu kwitnienia. No dobrze, początek, koniec kwitnienia to kilka dni między tymi dwoma fazami jest. Co dalej w tym okresie robić? Szanowni Państwo, czas pomyśleć o mączniaku. I tutaj proponujemy do stosowania Serkadis, produkt w ubiegłym roku wprowadzony na rynek, produkt bardzo dobrze, bardzo aktywnie walczący z mączniakiem i równocześnie z parchem jabłoni. To jest produkt, który wykazuje rzeczywiście bardzo wysoką skuteczność przeciwko tym dwóm chorobom, czyli już w tej chwili możemy jednocześnie zwalczać i parcha, i mączniaka. Serkadis proponujemy do stosowania w systemie dwuzabiegowym, czyli w okresie kwitnienia dwa razy ten produkt proponujemy do zastosowania. To jest bardzo dobry partner do wykonywania mieszanin z preparatami kontaktowymi. My oczywiście polecamy nasze preparaty kontaktowe jako partnerów do sporządzania takiej mieszaniny. Polecamy tutaj w pierwszym zabiegu Delan Pro, w drugim zabiegu z Serkadisem Delan WG. Taka mieszanina gwarantuje Państwu bardzo wysoką skuteczność przeciwko parchowi, bardzo wysoką skuteczność przeciwko mączniakowi i jesteście Państwo pewni, że będziecie mogli się tą grupą chemiczną cieszyć długo, ponieważ takie zastosowanie produktu gwarantuje, że nie ma szans, żeby powstała odporność patogenów na tą grupę chemiczną. Szanowni Państwo, zostaje nam jeszcze szara pleśń, o której wspomniałem na początku. Z szarą pleśnią Walczymy dokładnie w środku kwitnienia. Wtedy, kiedy kwiaty są pootwierane, kiedy jest największe zagrożenie, że ten grzyb Botrytis cinerea będzie infekował nam kwiaty. Tutaj proponujemy do stosowania Mytos w mieszaninie oczywiście z Delanem WG lub Delanem Pro. Jest to produkt, który zwalcza jednocześnie szarą pleśń, ale jednocześnie i parcha. Dodatek preparatu zapobiegawczego w postaci na przykład Delanu Pro lub Delanu WG podnosi nam jeszcze wyżej tą ochronę przed parchem. Także stosując taki oto system, który Państwo tutaj widzicie, macie Państwo gwarancję, że na finiszu tego najtrudniejszego okresu ochrony przed tymi chorobami macie Państwo jabłonie w pełni zabezpieczone i w pełni zdrowe.
BASF. We create chemistry.